Podpórka do roweru dwadzieścia cztery do dwadzieścia dziewięć Kross Emarabou. Zdarza ci się, że musisz na chwilę zsiąść z roweru, ale nie masz o co go oprzeć. Z pomocą może przyjść stopka rowerowa Kross Emarabou. Ułatwi ci ona utrzymanie roweru w pionie, a także umożliwi zajrzenie do bagażu w sakwach czy po prostu odpoczynek po dłuższej jeździe. Dostosujesz się ją do swoich potrzeb niezależnie od tego, w jaki rozmiar koła posiadasz w rowerze dzięki łatwej regulacji. Regulowana podpórka do roweru Kross Emarabou. Stopka do roweru Kross Emarabou wykonana została z aluminium, co pozwoliło na zmniejszenie jej wagi, nie tracąc nic z jej wytrzymałości. Teleskopowa konstrukcja podpórki do roweru ułatwia jej dopasowanie do posiadanego w rowerze rozmiaru koła. Zakres regulacji obejmuje koła w rozmiarze od dwudziestu czterech cali do dwudziestu ośmiu cali. Kross Emarabou przeznaczona jest do montażu na rurkach tylnego trójkąta, w systemie Direct Mount, dla rozstawu otworów osiemnaście milimetrów. Specyfikacja: rozmiar regulowany dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, miejsce montażu rura przyłańcuchowa, materiał aluminium, waga trzysta pięć gram, kolor czarny.